Siema, witajcie w kolejnym gameplayu z Nintendo Switch OLED. Dzisiaj pokażę wam grę Luigi's Mansion 3, czyli jakby taki Resident Evil dla dzieci, można powiedzieć w najprostszym tłumaczeniu, jaki jest to styl gry. A sama gra jest kolorowa i ładna, jak to gry od Nintendo. Jest ona uważana za jedną z najładniejszych gier na Switcha. Czy tak jest faktycznie, zaraz zobaczymy. Tutaj początkowa cutscenka już nam leci od jakiegoś momentu. W grze tutaj Luigi wraz z całą swoją ekipą przyjeżdża do takiego hotelu, w którym dość szybko okazuje się, że jest nawiedzony. No i tylko Luigi nie zostanie jakby porwany, uwięziony i będzie musiał uratować całą ekipę. To tak w skrócie sam początek fabuły opisuję. Niestety nie da się przewinąć cutscenki, ale zaraz będziemy mogli już grać. Jak widzicie, Luigi porusza się wolno, kamerą nie można obracać. Gra nam dyktuje, w jaki sposób kamera jest, jakby jak się ustawia. Muszę się iść zameldować w hotelu. Żeby nie przedłużać, od razu się meldujemy do pokoju. Gra nie jest zbyt atrakcyjna, jeśli chodzi o pokazywanie gameplayu z niej, bo niewiele się tu dzieje tak na początku. Gra ogólnie jest taka też może mało dynamiczna, bo no jest to taki trochę survival horror, tylko w grafice takiej bajkowej. Dobre dla dzieci. Ale gra jest ponoć bardzo dobra, dlatego myślę, że warto dać jej szansę i spróbować. Grafika na razie jest kolorowa, ale za chwilę jak wszystko zmieni się w takie horrorowe, mroczne, to zrobi się naprawdę ładnie. No już jest ładnie, zresztą widać, że gra jest dość szczegółowa. Zresztą w takich grach bajkowych to łatwo można oszukać właśnie niedoskonałości sprzętu i ukryć to, że jednak sprzęt jest słaby, więc łatwo tutaj zrobić coś takiego, żeby wyglądało, że gra wygląda dobrze. Ale faktycznie wygląda dobrze.
Wszyscy idą sobie teraz spać do swoich pokojów. I na razie jest ładnie kolorowo. Nie wiem, czy od razu będę mógł pójść spać. Mam nadzieję, że tak. No widzicie, tak jak w Residentach właśnie można otwierać różne szafy i znajdywać tutaj różne właśnie rzeczy. Od razu idźmy spać, żeby tego nie przedłużać na siłę. No gra, widzicie, wygląda jak taka fajna animacja Pixara czy coś w tym stylu. Wygląda naprawdę bardzo sympatycznie. I nawet właśnie plus tego, że jest kolorowa i ładna, to dobrze się nawet nagrywa jakościowo na kamerę. Nie wygląda to źle, jak na nagranie kamerą z ekranu. Chciałbym umieć tak szybko zasypiać, naprawdę. Pozazdrościć tylko. Okej, teraz wszystko się zmieni. Przestanie już być tak ładnie. Niestety podejrzewam, że jakość nagrania również się zmieni, bo kolory przestaną być takie ładne i kolorowe. Zacznie się robić trochę mroczniej. Unosi się już mgła, nagle stało się tutaj zdecydowanie groźniej. Grałem już ten sam początek gry, dlatego od razu udaję się tam, gdzie trzeba. Jak widzicie, czar tutaj ładnego hotelu pryska niczym w Silent Hillu. Przechodzi to na drugą stronę, tą mroczną, i wszystko okazuje się, że nie jest takie piękne. Dobra. Mogę jakoś szybciej biec, czy nie bardzo? Tak jak mówię, grałem już ten tutaj prolog, więc tylko potem skasowałem save'a, żeby zacząć filmik od nowa. Dlatego wiem od razu, gdzie iść. Dziwne. Wydawało mi się, że tutaj miałem iść. Bynajmniej jak grałem, chyba że czegoś nie zrobiłem i sekwencja jakaś nie zadziałała. Chyba że jeszcze muszę zajrzeć do kogoś, do pokoju, może po drodze. Do Mario.
No chyba muszę sprawdzić właśnie, że nikogo nie ma. Mario? Mario? Luigi nawet właśnie fajnie wypowiedział. No dobra. Zajrzałem do Mario. Czy teraz jak pójdę na koniec, to czy się już coś stanie? Tutaj Princess Peach ma swój pokój. Też jej nie ma w pokoju. Nie o, no tak, rzeczywiście. Czyli po prostu musiałem zajrzeć do tych dwóch pokoi, żeby zadziałała tu pewna sekwencja. I teraz kolejna cutscenka, w której okaże się, że ta dama, która zarządza hotelem, to jest jakaś nawiedzona wiedźma. Głos ma jak postać z Simsów. I on zaklął wszystkie postacie w portrety, chyba zaraz to będzie pokazane. O właśnie, wszyscy są zaklęci w portretach. Teraz będzie chciał złapać też Luigi'ego, więc musimy szybko uciekać. I teraz tutaj jest sekwencja, którą można schrzanić. Jeżeli uciekając wpadnie się na jakieś graty i zablokuje, to wówczas się schrzani. Ale trzeba przyznać, że wygląda to fajnie, nie? No dawaj, czereśniaku. Śmieszne, że właśnie najbardziej tchórzliwa postać ze wszystkich musi ratować tyłek pozostałym. I czar pryska, i nawet na logo gry przestaje już być złote, a robi się zielone, a hotel sam też robi się niczym z rodziny Addamsów. Okej. Teraz mamy loading. Loadingi są co jakiś czas tutaj też się pojawiają. Nie są jakieś bardzo długie, ale do najkrótszych też nie należą. Tak jak widzicie, chwilę to trwa.
Nie da się niestety przewinąć scenek, ale są w sumie fajne. Jak się gra, to na pewno w niczym nie przeszkadzają. <clears throat> Jesteśmy w podziemiach hotelu. I zaraz znajdziemy tutaj naszą główną broń, czyli ten odkurzacz Luigiego. Dawaj. Też pieniążki w różnych miejscach są rozlokowane, można je podnosić. Jak się tam zajrzy. O, monetka była, widzicie. Wydygany jest strasznie. Chwilami też mnie właśnie to drażni, że tracę na nim kontrolę, bo on wpada w panikę i w ogóle... No ale wygląda to fajnie, naprawdę jak taka przyjemna animacja, jakaś Pixara czy coś. Dobra, jesteśmy w garażu i udajemy się po nasz odkurzacz, który będzie właśnie gdzieś tutaj. I kolejna cutscenka. Jest i odkurzacz. Ho, ho, ho. Można nim właśnie oślepiać duszki, z którymi będziemy walczyć i potem je zasysać. Teraz tutorial. Został oślepiony. Teraz mogę go zasysać albo odpychać. Albo dwoma przyciskami naraz robić taki jakby rocket jump, taki wybuch. Dobra, wszystko wiem. Dobra, i teraz musimy stąd wyjść. On jeszcze parę razy się przestraszy w międzyczasie. Jak to Luigi. Dawaj, dawaj, biegnij, biegnij mały. Spadamy stąd. Tutaj pieseczku.
Nieźle zablokowane drzwi. Hello. I wchodzimy na górę. Ja zaraz wrócimy do lobby. A nie, nie mogę wejść na górę, sorry. Oczywiście nie da się ominąć leżącego kosza na śmieci. Tutaj tu nic nie ma w sumie. Tylko skrzynka z monetami. Nawet sporo ich się nasypało. Jeszcze nie wiem, co one dają tak naprawdę. Ale zaraz, nie mogłem tego jakoś przeskoczyć? Na pewno? Mogłem, no właśnie. Przecież to tylko śmietnik, dobra. Trzeba pokombinować chwilę i od razu. Teraz mogę tutaj wejść. Mogę wejść. No tylko jeden... Aha, bo tu chodzi o to, jak pamiętam z recenzji, którą gdzieś czytałem, że trzeba zdobywać kolejne przyciski do windy, żeby odblokowywać kolejne piętra, na które można wejść. Czyli trochę się jakby wróciłem teraz. Chyba. Tak. Kurde. Wróciłem się. Dobra, nieważne. Muszę jeszcze raz niestety pobiec na górę, bo się wróciłem na dół. Niechcący. Jesteśmy w lobby hotelu i zaraz zostaniemy zaatakowani przez jakiegoś ducha. Chciałbym jeszcze pokazać tylko ten fragment i zakończyć ten gameplay. Duchy wkrętarkami zamykają wejście.
Teraz muszę walczyć z tym duchem. Czyli tak, to było zasysamy gościa. I a, pach, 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 pach. I został rozwalony. Teraz większa ekipa. Duchy trochę jak z Kacpra. Można dostać w piąchą od nich. Zasysanko obydwu naraz. Elegancko się walczy. System walki jest fajny w tej grze. Więc tak prezentuje się Luigi's Mansion trójka. Bardzo fajna gra. Dziękuję za uwagę i cześć.